Hejka, witam na premierze Szczęśliwych Lin. Dzisiaj wzięłam 3 sztuki, czyli wkład 9 zł. A zanim zdrapki, to chcę pokazać nazwę kanału, którego polecam. Chłopak zajmuje się demontażem i odzyskiwaniem miedzi. Fajnie tak czasem odpocząć od filmików ze zdrapkami i pooglądać coś innego, więc polecam. A teraz zajmujemy się liniami, bo troszkę czasu to zajmie. Chwilkę poczekajcie, naszykuję zdrapkę. Myślę, że będzie dobrze widać wszystko. Zdrapki mam po kolei, no i szukamy. A link do kanału z tym demontażem podam w opisie po prostu. Będzie łatwiej znaleźć. Polecam, bardzo fajne filmiki tam są dodawane. I nawet jak ktoś się nie interesuje na co dzień takimi sprawami, no to też miło obejrzy. Więc polecam wszystkim. Niekoniecznie trzeba się tym interesować, żeby polubić. Szukamy pomarańczy. Dalej szukamy piku. I mamy tutaj na samej górze. Pik mamy także tutaj. To by było na tyle. Kolejny symbol to jest symbol korony, który jest tutaj. Było tyle. Dalej szukamy arbuza. Dzisiaj nie drapię make-upowskim drapakiem, no bo to są małe symbole. Ale na następnej premierze na pewno użyję już tego drapaka. Będzie premiera zdrapki premia, którą miło wspominam. I za 2 tygodnie będzie taka fajna z plastrem miodu. Więc coś innego. Więc myślę, że będzie to fajna zdrapka. Pikawa mamy, pikawy. Ale czy tutaj mamy? No ja nie widzę. Szukamy dalej. O, gwiazda jest. Gwiazdę mamy tutaj. I gwiazdę mamy tutaj. I mamy także tutaj. Dalej szukamy ananasa. I mamy ananasa tutaj. Więc sami widzicie, jak mało brakuje. Mało, ale dużo. Oni tak potrafią ułożyć, że niby jest blisko, ale daleko. I chyba tyle ananasa. Dalej mamy, szukamy kości. Jedne są tutaj. Mamy tutaj, oj, tu mam koronę, nie widziałam jej. Ale odnalazła się, więc nie ma co. Na koniec też się sprawdza i przegapić można łatwo.
Biedron. Biedron tutaj był. Tu byłem biedron. I tu. I jeszcze tutaj. Szukamy dalej. Przechodzimy już na następny rządek. No to mamy kwiat, którego nie kojarzę tutaj, a jednak jest. Winogrono mam dalej. Jedno jest. I tyle. Dalej szukamy księżyca. No i chyba nie ma. Nie ma. Są banany. A szukamy złoto. Złoto. Mamy tutaj sztabę. Złoto. I tyle. Tutaj nam się już uchyliło słońce z tego żółtego tła. Ale już słońca nie widać. Diament. Czy diament nam tutaj coś zmieni? Nie wiadomo, póki co tutaj jest. I tutaj jest, więc podkowa by mogła wpaść na przykład. To już by nam dała linię. A mamy gruszkę. I tutaj jest. I tutaj. O, albo truskawka mogłaby wpaść. Pozdrawiam, truskawkę 1. Mamy słonika lotkowego, który był tylko jeden. Troszkę to chyba nie było w ogóle. Nie było. O, banany są. Banan jeden tutaj. I banan kolejny tutaj. A, chyba nic z tego nie będzie, ale podrapiemy sobie. No i wiśni nie ma. No i okej. Mówi się trudno, żyje się dalej, drapie się dalej. No tutaj jest kolejna zdrapka. A tutaj księżyc, który jest. Tamtej nie był, to tutaj jest. Dalej szukamy. Jest jeszcze tutaj. Nie przebijam. Kto chce, to obejrzy. Kolejna jest tutaj. Wiśnie, czy tym razem mamy wiśnie jakieś? Mamy. Mamy. Kolejne wiśniaki są tutaj i tutaj. Szukamy dalej. Śliwka. Śliwki nie widzę. Słonik jest tutaj i tutaj. Także i tutaj. Krabik. Nie widzę. Biedron widziałam tutaj. I chyba jeszcze gdzieś jest. Nie, tylko jedna biedronka. Diament. No jest tutaj. Kwiat. Kwiat mamy tutaj. Mamy kwiat. Kolejny kwiat jest tutaj.
Dzwon był na pewno tutaj. Chyba jeden. I kawa tutaj jest. Tęcza. Nie ma. Ananasa chyba też nie było tutaj. Nie ma. Podkowa tam by się przydała, a tutaj jak tutaj z nią jest? O, linia nam otworzyła. Fajnie. Czyli ta podkowa jednak wskazana jest dzisiaj. Pik. Piku nie ma. Winogrona też nie ma. Gruszkę widziałam, tutaj jest w pierwszym polu. Kolejny, a jest pik jednak. Dobrze. Przegapiłam, ale już odnalazłam. I tyle. Sakwa na te pieniądze z lotto jest obok słonika. No, obok słonika. Arbuz, którego tutaj widać na końcu ostatniej tabeli. Banan. Tutaj jest banan. I tutaj jest banan. Kolejny symbol to jest klucz. Szukamy klucza. O, i troszkę tu ich mamy. Ale chyba skończymy z trójką. Ale dobra i tyle. Gwiazda jest tutaj. Gwiazda jest także tutaj. To będzie tyle, czyli patrzymy, co mamy pod naszą linią. A jest to zawrotne 3 zł. Ok, przechodzimy do ostatniej już. Mam nadzieję, że za długo to nie będzie trwało, chociaż już długo trwa, ale niektórzy mówię, że kto będzie chciał sobie obejrzeć, to obejrzy, kto nie, no to nie. Ananas. Ananas. Gruszka. Mamy tutaj. Mamy tutaj. I mamy tutaj. Szukamy dalej. Biedronkę mamy, ale tutaj chyba jej nie ma. Kolejne to korona. Jest tutaj. Jest tutaj. Od razu zrobię kwiata, bo już tam widziałam, że nadrapałam, a jest chyba tylko jeden, więc kwiat, później banan. Bananu tutaj nie ma. Taka żółta zdrapka i nie ma bananów. Tęcza jest. Śliwkę tutaj mamy. Tutaj. I to tyle. Słoń. Mamy tutaj słonia. Tutaj mamy słonia.
Słońce. Było, widziałem. Jest tutaj. Ileś kiedyś kupowałam tych zdrapek, tych szczęśliwych lin i ciężko mi było nawet czasem zwrotu trafić, naprawdę. Teraz mi się udało 36 zł, ale to był cud i później już nie kupowałam. Wolałam inne kupić i się mniej denerwować. Wiśnie mamy tutaj. Garniec był gdzieś, tutaj jest. To tyle. Truskawka jeden jest. A nie, nie ma, myślałam, że jest. Kości. Krabik. Krabik jest tutaj. Szukamy dalej. Arbuz. Mamy tutaj. I tutaj. Pik. Pik mamy tutaj. I tylko tu. Zbliżamy się do końca. Gwiazda. Nie ma gwiazdy. Klucz. O, i mamy linię. Czyli minus 3 razy raczej będę, ale może tutaj coś więcej będzie pod tą linią. Zobaczymy. Nie tak źle wyszłam na tym. Ok, ostatni symbol to trefl, który chyba nam nic tu nie wniesie. Nie, no to tak, złota nie było. Tutaj, no okej. A sakwy nie było tutaj? No nie było. Okej. No to, co tu mamy? Kolejne zawrotne, 3 złote. No ale dobrze, nie jest tak najgorzej. Czyli mamy dwie zdrapeczki wygrane. Jedna była tylko pusta, więc jestem zadowolona. Myślałam, że będą wszystkie pustaki, więc jak dla mnie jest ok. Życzę Wam miłego wieczoru. Pa!